Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry. Na kanale Piwo to moje paliwo, Rycho po prostu Rycho.
Ja po prostu ja ju.
Dzisiaj mamy piwko, proszę Państwa.
Takie seryjne jakby, nie?
Z serii Hazy Discovery z browaru Pinta. I to jest kooperacja z browarem Lervig. A piwo nazywa się Stavanger.
Yeah.
Stavanger, do którego jeszcze za chwilę dojdziemy.
Wrócimy, bo trzeba.
Wrócimy, bo jeszcze powiemy o piwie tylko, że to jest TDH, czyli <laughs> no to już jest ADHD, ADHD piwa, 10,2 alkoholu, hop rate'u jest 34 gram na litr.
TDH. ADHD piwa. Tak. Kroplą deszczu coś tam. No, czyli taka duża dłoń pudziana.
Dużo dłoni i tak dalej, ekstraktu 25, TDH.
No.
Ale Stavanger, bo Birgikom Stavanger kojarzy się oczywiście z browarem Lervig, znanym norweskim browarem, a nam skojarzyło się
Tak, a nam? Z napierdzielaniem.
zupełnie czym innym zespół
Kvelertak.
Kvelertak, norweski zespół Kvelertak nagrał 4 płyty.
Przez V. Który gra muzykę niezbadaną tak naprawdę.
Niezbadaną, to znaczy
Ponieważ łączy wszystkie style. Na klasyce, klasycznej klasyce totalnej buduje coś, co jest Norwegom bardzo bliskie, czyli ten zimny black metal, brudny, skandynawski, oszroniony, ten, gdzie nie ma słońca.
punk rock połączony z norweskim black metalem.
Na bazie klasyki.
Na bazie klasyki, tak.
Tak, na podwalinach klasycznych zespołów pod tytułem Whitesnake, jak wspomniałeś wcześniej, Black Sabbath, Led Zeppelin, Pink Floyd, Jethro Tull i tak dalej.
Coś takiego. Jethro Tull. Ja tam normalnie słyszałem Jethro Tull w pewnych momentach.
Ale tak, ale tam są fujarki zamienione na gitarki. No, nie bardzo sprawny zespół.
Dokładnie. A, bardzo sprawnie. Trochę jest też tej norweskiej klasyki.
Takiej, co właśnie wcześniej wspomniałem, tego zimna, tego, wiesz, mało słońca, zorza, chorza, jurza, burza. No i tam te wszystkie czarownice i tak dalej.
Dokładnie. Zespół...
To wszystko słychać i czuć w tej muzyce. Tam jest to zimno, ale tam jest też ciepło. I oni muszą pić takie piwa.
No, oni muszą mieć takie piwa i właśnie takie piwo mamy.
10-woltowe.
Ja naprawdę bardzo polecam zespół Kvelertak.
Bardzo.
Płyty mają z lat po 2000 roku.
Generalnie po 2000 roku.
Po 2000 roku. W 2018 stracili tego swojego wokalistę, który śpiewał growlingiem, takim typowym growlingiem.
Tym growlingiem, tak. I to jest jedyny w moim mniemaniu wokalista był, niestety, który śpiewał punka growlingiem.
Nam się nie skojarzyło to z browarem Lervig.
Nie, absolutnie. Bardziej ze Stavanger.
Stavanger miasto, właśnie z Kvelertakiem.
No ale się nie dziwię, że to piwo ma 10,5 V, bo tam trzeba się grzać.
Tak. To jest coś TDH, TDH.
Tam jest zimno, mroczno.
Nie piliśmy tego piwa. Także to jest nasz debiut, jeśli chodzi o to.
Ty nie próbowałeś tego piwa, nie?
Nie, nie.
Powiedziałeś przed chwilą, nie piliśmy. Ja się przyznam, ja piłem.
Nie. A.
Tak. I to jest niespodzianka. Ja piłem. Ja muszę powiedzieć, że ja piłem. Dlaczego? Dlatego, że to jest to.
To jest to. A jednak. Przed już tutaj wąchnięciem i...
To jest to. To jest to, ja nie będę wąchał i udawał tutaj pajaca, że wącham, że fajnie, że smakuje. To jest to. To jest to.
A ja tego nie próbowałem. Nie, nie.
I chciałem to zaznaczyć, że to jest naprawdę to. I to pasuje do tej kapeli, o której wspomnieliśmy, bo to jest właśnie pomieszanie styli, ale charakterystyczne, charakterne i solidne, pyszne piwo. A teraz się unosi w całej piwnicy smak
No właśnie, ten aromat rozniósł się, że tak powiem, jesteśmy pod ziemią kilka metrów.
tego sztosu. No, to jest bunkier po niemiecki, więc tu naprawdę nas Putin nie zaskoczy.
Bunkier praktycznie i to się Nie.
No, żaden.
A nie Łukaszenko. Żaden.
No, 4 metry mur.
Bardzo ładny kolor.
To jest sztos. Naprawdę. To jest sztos.
No wygląda jak to. Piękna piana. No nic.
Hop rate 34, alkohol 10,2, ekstrakt 25, BLG.
Znaczy to jest ekstrema. Ekstrema jest.
I to jest tak.
Ekstrema jest, jeśli chodzi o wartości, które są podane na tej puszce, to jest ekstrema.
Pięknie. To jest piękne. Troszkę żywicy, troszkę owoców, troszkę
No.
takich chmielowych nut.
Dużo chmieli, tak, takich chmielowych, no tak, tak.
No. Piękne piwo.
No to jest DDH, no, spróbujmy.
Jednym tchem.
Ale mistrz.
Pyszne piwo.
Ale mistrz, pyszne.
Masz to owocowość taką, która delikatnie gdzieś na górce jest, a później za chwilę pijesz goryczkę i słodycz jest złamaniem tematu.
Ale też jest, ale i słodycz. Bo przy DDH, no wiadomo, no przy...
No, oczywiście łamie temat, tak? W sensie
Tak. Jest wspaniały balans pomiędzy tą słodyczką a goryczką.
balansuje mistrzowsko. Tak, tak, tak. Ci, którzy piwo kochają, są jak góra.
Znaczy, dla beergeeków to będzie na pewno bardzo dobre piwo.
Tak.
Dla tych hopheadów wszystkich, jak zwał ich, tak zwał, którzy potrzebują tego chmielowego ataku
Atak chmielu.
takiego ataku chmielu.
Potrzebują ataku chmielu. A zresztą Pinta ma do tego prawo, żeby mieć atak chmielu, bo ona to wymyśliła.
No właśnie.
To oni będą mieli coś.
Coś. Dostaną coś naprawdę, dostaną coś z tych kooperacji wszystkich z miastami. To ten Stavanger chyba się wyróżnia.
Stavanger jest super. Ja wczoraj piłem Berlina i też polecam.
Berlina.
Nie będziemy robić już odcinka o tym, ale bardzo fajny, bardzo fajny.
Tak, Berlin też bardzo dobry.
Charakterny, mocny, dobry, wyraźny, który, no, pamiętam do dziś, ale Stavanger mistrz.
Mistrz, naprawdę mistrz, pasuje.
I przy okazji fajna była jego muza, dobry Stavanger i fajny dzień.
No, co by tu chcieć więcej? Co by tu chcieć więcej?
Tak, fajny dzień, wieczór, noc i życie.
No. Kawał dobrej muzy, kawał dobrego piwa.
Słodkiego
Na zdrowie.
na zdrowie.
Lervig Pinta, Pinta Lervig, chciałby to spróbować beergeek. Jak spróbował, zachorował, chmielu dużo zastosował. Przy tym muzyce posłuchał, czy to black, czy punk. Wchodziła do ucha, Kvelertak zawierucha. No koniec.
Trzymajcie się kufli, kadzi i butli. Cześć.